Hejka, kochani, ja dzisiaj Wam nagrywam dużo filmów, ale w showbiznesie dzieje się dosyć sporo, bo nie dość, że zaręczył się Damian David z Dove Cameron, nie dość, że wczoraj poznaliśmy zwycięzców e, Tańca z Gwiazdami, którzy zatańczą w najbliższą niedzielę z parami naszymi, naszą szóstką, sześć par, to jeszcze Kabaret K dwa zadrwił z Kaczorowskiej i Rogacewicza. A dlaczego z nich zadrwił? Już to mówię. Ponieważ Kaczorowska i Rogacewicz, jak wiecie, odpadli z Tańca z Gwiazdami. Ale o wiele, wiele wcześniej dostali zaproszenie yy, do kabaretu na żywo, do kabaretu K dwa na żywo. No, gdzieś tam mają taką serię, ten kabaret K dwa, że zapraszają gwiazdy, no i gdzieś tam jest śmiesznie, fajnie. Oni mają niektóre nawet takie całkiem okej skecze. I powiem Wam, że no wystawili ich. Rogacewicz i Kaczorowska wystawili ich i uważam, że jest to przykre, no bo wystawienie e, kabaretu gdzieś tam w ogóle, mam wrażenie, że pewnie był podpisany jakiś kontrakt i wystawienie kogoś po podpisaniu jakiegoś kontraktu, po umówieniu się, że okej, przyjadę, bo się na kogoś obraziło, dla mnie jest niedorosłe. Przepraszam, no ale uważam, że tutaj kab-, ten, e, kabar-, ci kabareciarze nie mają nic do tego, że ci odpadli z Tańca z Gwiazdami. Po prostu widzowie nie zagłosowali. Nie czuli jakiejś więzi z tą parą. Ja też na nich nie głosowałam, głosowałam na Maurycego i Sarę. I powiem Wam, że mm, uważam trochę to zachowanie za niedorosłe. No, kabareciarze trochę z nich zadrwili, bo zrobili tak, że posadzili dwie osoby, nie wiem kim były te osoby, i nałożyli im na twarz takie maski, że to niby Kaczorowska i Rogacewicz. Więc no, trochę słabo, ale trochę też rozumiem, że chcieli e, wybrnąć z sytuacji. Zrobili też fajną rzecz, chcę to zaznaczyć, że e, Kabaret K dwa przekazał medale, które zazwyczaj chyba dają na koniec e, gościom. Nie wiem, bo nie oglądam szczerze te, tego. E, na cele charytatywne to akurat widziałam w internecie i to się bardzo, to chyba na Fundację Polsat, więc absolutnie, totalnie szczytny cel, bardzo się z tego cieszę i gratuluję. No, a zachowanie Kaczorowskiej i Rogacewicza haf, haf. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Dla mnie dosyć słabe wystawianie kogoś. Z tego co wiem, trzy dni przed nagrywkami. No, ja bym nie chciała, żeby ktoś mnie tak wystawił przed nagraniem na przykład. Zobaczymy. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.